Fascynujący, trzymający w napięciu film o chwostach. Albo o frędzlach, bo może ktoś z Was woli frędzelki. Taki drobiazg, niby nic, a w wielu pracach to właśnie on robi robotę. Gotowe frędzle w różnych kolorach można kupić bez problemu, nawet w naszym sklepie. I taki gotowiec do naszej pracy czasami pasuje, ale znacznie częściej nie pasuje. I z tego powodu od jakiegoś czasu chwosty do moich prac robię sama. Takie frędzle za naprawdę drobne pieniążki możecie kupić w naszym sklepie. Link do tych frędzelków zostawię Wam pod filmem. Frędzelki są połączone na dole, można obciąć, można zostawić. Ja zawsze obcinam. Do zrobienia fajnego chwosta wystarczy kilka centymetrów frędzli. Szczególnie jeżeli korzystacie z takich specjalnych końcówek, warto przyciąć dokładnie tyle, ile w końcówce się zmieści. A mieści się tylko kilka centymetrów, więc jeżeli u nas w sklepie kupicie metr frędzli, to zrobicie z tego mnóstwo chwostów. Biały chwościk wygląda elegancko i delikatnie. Ale chwost farbowany pod kolor pracy to jest to, co tygrysy lubią najbardziej. Można farbować pigmentami, ale można też farbą akrylową. Jako osoba praktyczna i oszczędna zawsze wybieram farbę. Jeżeli farbujecie frędzle na jeden kolor, to wystarczy je po prostu włożyć do farbowanej wody, troszkę pomieszać, odcisnąć w ręczniku i farbowany frędzel gotowy. Mokre frędzelki są sztywne, ale gdy wyschną, znowu będą delikatne i mięciutkie. Po prostu takiego gnieciucha zostawiamy i niech sobie schnie. Jeżeli frędzelek ma być cieniowany, czyli ombre, potrzebne są trzy kroki cieniowania. Po pierwsze, frędzel moczymy w czystej wodzie i odciskamy w ręczniku. W drugim kroku farbujemy na jasno, a w trzecim przyciemniamy. Wszystko oczywiście robimy za jednym zamachem, nie mamy żadnego suszenia pośrodku farbowania. Nasze ombre to oczywiście mogą być odcienie jednego koloru, ale niekoniecznie. Jeżeli chcę uzyskać kolory w odcieniach vintage, dodaję odrobinę szarości. W tym wypadku góra będzie błękitna, a dół gołąbkowy, czyli błękitno-szary. Kolejna wersja to chwost różowo-fioletowy. Pomoczyłam w czystej wodzie, odcisnęłam, całość zafarbowałam na różowo, a potem końcówkę w fiolecie. Suche chwosty ponownie stają się mięciutkie, a końcówki, mimo że są obcięte, wcale się nie strzępią. Chwosty sklejam klejem na gorąco, bo tak jest najszybciej i najwygodniej. Do środka, zależnie od potrzeby, wklejam nitkę albo wstążeczkę. A potem wystarczy klejem na gorąco posmarować taśmę od frędzli i to wszystko zwinąć.
Drugi etap tworzenia frędzelków gotowy i frędzelki w tej chwili prezentują się tak. Jeżeli chwościk ma podbijać elegancję naszej pracy, trzeba go stosownie wykończyć. W naszym sklepie znajdziecie na przykład takie zakończenia do chwostów. Bo z chwostami to jak z facetami. No wiecie, facet to facet, ale przystojny facet to już zupełnie inna bajka. No właśnie, i wykończony frędzelek to już zupełnie inna bajka. A wykończyć możemy je na tysiąc różnych sposobów. Pokażę Wam kilka, mając nadzieję, że Was fajnie zainspiruje. Specjalne zakończenia do chwostów są najprostsze, ale także najpopularniejsze. Jako zakończenie także świetnie sprawdzają się na przykład biżuteryjne zakończenia do jajek. A jeżeli do takiego zakończenia dołożymy jeszcze perełkę, to przechodzimy na zupełnie inny poziom luksusu. Warto czasem sięgnąć na dno szuflady i wygrzebać jakieś stare i niepotrzebne koraliki. A może gdzieś na dnie szuflady zagrzebane macie samoprzylepne kamyki albo perełki. Tani drobiazg, a przy produkcji chwostów sprawdza się rewelacyjnie. Jeden przykład na chwościku różowym, a drugi na niebieskim. Na potrzeby tego filmu wyprodukowałam kilka chwościków, którymi teraz się Wam pochwalę. Ale prawda jest taka, że ja nie robię nigdy chwostów na zapas. Dopasowuję je zawsze do pracy, którą tworzę, więc powstają wtedy, kiedy gotowa jest praca. Jak zwykle mam nadzieję, że ten film będzie dla Was inspiracją. Linki do produktów, które pokazałam w filmie, czyli do chwostów, perełek samoprzylepnych czy końcówek, zamieściłam jak zwykle pod tym wideo. Nie wszystkie frędzle farbuje się równie dobrze, ale link macie do moich ulubionych i sprawdzonych. Dziękuję Wam za uwagę, zapraszam do naszego sklepu i na inspirello kropka p l.